Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym raporcie tygodnia. Volvo uderzające w bandę, gabaryt nie mogący przejechać pod wiaduktem. Zapraszam do oglądania. Droga A dwa, kierunek Warszawa. Kawałek przed zjazdem na Łowicz, na drogę numer siedemdziesiąt, kierowca Volva z nieznanych przyczyn uderza w bandę amortyzującą, odbijając się od niej, uderzając w bariery ochronne. Gabaryt przewożący wysoką maszynę budowlaną przejeżdża pod wiaduktem na drodze S siedem w okolicach Płońska. Mimo że ma z tym pewne problemy, kierowca musi zachować szczególną ostrożność i precyzję, aby bezpiecznie pokonać przeszkodę i kontynuować trasę. Napotkanie takiej sytuacji może być wyzwaniem, ale z odpowiednimi umiejętnościami i ostrożnością jest to możliwe do pokonania. Uważajcie na siebie. Cześć!